Opada deszczyk, trzeba się chować.
No, z tej strony wygląda mniej kształtnie, no, no. Ładniejszy tak. Na siłę łamać ich nie będę, to już suche. Nic z tego nie wyrośnie. Dobra, no to chyba tak zostawię już. Może jak odrośnie, to zobaczymy. Za miesiąc zobaczymy, co tutaj wyrośnie więcej. To wtedy będzie już pewność, gdzie jest suche. No i teraz czasu trochę słońca i wody i będzie można na nowo kształtować chyba. To jest elastyczne. Tylko że trochę kształtu nie ma. I tyle. I teraz zgrabić. Dobra, teraz chcę zrobić coś takiego, ponieważ nie podoba mi się ten kształt, który ona sobie tu. To ja ją poprawię. Połamać. Jedną takim drucikiem z miękką otuliną, żeby mi nie pokaleczyło gałęzi. Tutaj przytnę. Ciach. I może tu do góry jeszcze. O. I za jakiś czas zdejmę, zobaczę. No powinna zapamiętać ten kształt. No chyba tylko tyle tu się da zrobić. A może jeszcze wyżej? Jeszcze troszeczkę wyżej. Tylko żeby nie połamać. Trzeba ostrożnie, bo jednak te gałązki też potrafią się złamać. Zrobimy z nim bonsaja. Będzie rosła tak, jak pani chce. O. I skręć ten drucik. Zagnę. No i znowu mi się znowu z powrotem.
O tak. O! Teraz jest mocno. Nie powinno się tu nic już przesuwać. Nie ma szans się przesunąć. O! I tak będzie się tutaj układało dalej. To może tylko to trzeba naprawdę delikatne, bo delikatnie, bo te gałązki się potrafią złamać. No jakoś, jakiś kształt ma. Troszkę zacznie odrastać. Uformuje się znowu. To by jeszcze mogło gdzieś tu iść do góry, ale już zostawię teraz. No, a wygl- wygląda jak akacja. Nawet całkiem, myślę, dosyć ma kształt. Trzeba będzie coś zrobić z tymi porostami. Poczytać albo iść do ogrodnika i zapytać, co na to się stosuje. Na te porosty. Jeszcze te odrosty dzikie tam na dole trzeba wyciąć, pozgrabiać. No, ogród zaczyna wyglądać jak cywilizowany. W takie miejsce to chyba najlepiej hosty sadzić. Tu jest trzmielina przeze mnie wyhodowana. Ona chyba radzi sobie wszędzie. Berberys też ładnie wygląda. Hortensja, liliowce. Też w zeszłym roku posadzone. Tu berberys, tu nie ma światła, dlatego jest zielonkawy. Bergenie zjedzone przez jakieś zwierzęta. To jest ładna roślinka, taka puszysta, ale nie wiem, jak się nazywa. Najważniejsze, że odrasta. I tutaj też jest trzmielina. Tak. To jest trzmielina szczepiona. Ona tu rośnie trzeci rok teraz. Nie była ani razu przycinana, chyba ma jakąś wolno rosnącą podkładkę. Całkiem dobrze sobie radzi. Troszkę liści suchych upadło. To jest pęcherznica, którą przesadziłam w zeszłym roku. Trochę się przyjęło, trzeba będzie ją tu przyciąć. Chciałam mieć duży krzew, żeby zasłaniał sąsiadów, ale zdaje się, że duży krzew mi nie odrasta tak, jak chciałam. Dobra. O, takie małe gałązki się obetnie za chwilkę.
Wierzba. To jest wolno rosnące, to jest rozsądny wybór. A tak wyglądają rododendrony. Część uschła, część usycha, pęcherznica w stanie słabym. Chyba trzeba będzie ją wymienić. Chwasty, omleczyk. Mleczyk, to jest do obcięcia. To jest do pozbierania. Jeszcze resztki drzewa, które spadło. A to było drzewo kiedyś. Jeszcze zostały gałęzie po nim. I to jest zbierane. Więc teraz coś, chyba kosiarka. Jest hosta z zeszłego roku, też od Fryszkowskich. I trzmielina mojej hodowli nieco zjedzona. Bardzo tutaj coś żarłocznego grasuje. Nie wiem, co to jest za grzyb. Jakiś rośnie, pomarańczowy grzyb. Wygląda ładnie, ale obawiam się, że nie służy do niczego. No i tyle. A to będzie kończone następnym razem, za dwa tygodnie. Tak wygląda bałaganik. Tu coś kwitnie na żółto.